Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, a to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy w Dragon Age Inkwizycja. No i w poprzednim odcinku tutaj zaczęliśmy prolog, no i zaczni- teraz kontynuujemy i w tym odcinku już powinniśmy skończyć ten prolog. Zazwyczaj nie są jakoś mega długie. Otwórzmy sobie te drzwi, zobaczmy tutaj. O! Coś my tutaj mamy, jakieś zapasy. Mogę to podnieść? Już chyba podniosłem. Ale jeszcze tutaj jakąś skrzynię mamy. A co w niej? Buzdygan to nie dla mnie, to pójdzie na sprzedaż albo wyposażymy Kassandrę, chyba tak ona się tu zwała, jeżeli będzie lepsze.
Ah, here they come.
You made it. Chancellor Roderick, this is...
I know who he is. As Grand Chancellor of the Chantry, I hereby order you to take this criminal to Val Royeaux to face execution.
Order me? You are a glorified clerk, a bureaucrat.
And you are a thug, but a thug who supposedly serves the Chantry.
We serve the Most Holy, Chancellor. As you well know.
Justinia is dead! We must elect a replacement and obey her orders on the matter.
Isn't closing the breach the more pressing issue?
You brought this on us in the first place! Call a retreat, Seeker. Our position here is hopeless.
We can stop this before it's too late.
How? You won't survive long enough to reach the temple, even with all your soldiers.
We must get to the temple. It's the quickest route.
But not the safest. Our forces can charge as a distraction while we go through the mountains.
We lost contact with an entire squad on that path. It's too risky.
Listen to me. Abandon this now, before more lives are lost.
Znowu się wyłom powiększa.
How do you think we should proceed?
Hmm. Szybko, ale bezpośrednio. Hmm. Żołnierze przyciągną uwagę. Hmm. Górską drogą chyba będzie lepiej.
Use the mountain path. Work together. You all know what's at stake.
Leliana, bring everyone left in the valley. Everyone.
On your head be the consequences, Seeker.
O, tutaj Kassandrze się chyba to nie spodobało, a Varrikowi za to się spodobało. No cóż, chyba lepiej będzie przez góry przejść. Tak mnie się tutaj wydaje. Co my tutaj mamy? Jakąś twierdzę. Bądź co bądź jakaś budowla. <laughs> Pewnie będziemy musieli wchodzić po tych drabinach. Okej. Drabina. Wejdź. O, samo automatycznie wchodzi. O tyle dobrze. Nie trzeba trzymać żadnego przycisku.
The tunnel should be just ahead. The path to the temple lies just beyond it.
What manner of tunnel is this? A mine?
Part of an old mining complex. These mountains are full of such paths.
And your missing soldiers are in there somewhere?
Along with whatever has detained them.
We shall see soon enough.
No, to nie jest żadna twierdza, tylko kopalnie. Mała pomyłka. Ale dobra, wchodzimy do środka. Co my tutaj mamy? Wypróbujmy nowy atak. Wow. Ale nieźle zarobił. No tutaj błyskawice są dobrymi jak na razie atakami. Jep. Kurde, many chyba mi brakuje. Dobra. Jep, znowu błyskawicami, ale kurde nie trafiłem chyba. Za późno tego użyłem. No, nic tutaj raczej nie ma. Ale przejdźmy się tutaj po tym załuku. E, nic tutaj nie ma. Dobra, czyli idziemy tutaj prosto do góry. Fajnie by było znaleźć jakieś łupy, ale pewnie przyjdzie i na to czas. Którędy teraz? Dobra, tutaj jest przejście. O, ale nic tu raczej nie ma. A nie jest, to czemu mi to nie pokazuje? Kurde, nie ten przycisk. Czemu mnie to nie pokazało? Tarcza gryfa. Jakiś sztylet. Dobra, zapaliłem sobie. Coś jeszcze tutaj chyba leżało. No właśnie. Zbieraj to. Kaska się przyda. Właśnie, zobaczmy, co ja tutaj w ogóle zebrałem. Bronie jakieś. O, to na pewno nie dla mnie. Tarcza gryfa. Kassandra ma gorszą. Więc jej to założymy. Co tutaj jeszcze? Varrik.
Lodowa laska. Dobra, nic tutaj już nie zmienię, bo Varric to będzie z kuszy nawalać, a nie ze sztyletów. A coś jeszcze tutaj znajdziemy, czy nie? Raczej nie, bo nie wszystko to kurde te skanowanie podświetla niestety. O, ale coś tutaj jednak znaleźliśmy. Co to jest? Jakieś ulepszenie. Dobra, weźmy sobie je. I tutaj chyba kasa leży. Kurde, automatycznie mógłby podchodzić już, a nie. Trzeba kurde zbliżyć się. No ale to już mały szczegół. Varric, posuń dupę. Okej, tutaj mam jakichś przeciwników, widzę. Jep. Dobra, odsuńmy się troszkę. Kurde, się na mnie rzucili. Atakujcie go. Się kurde na mnie rzucił. Pod przyciskiem Y bodajże. Atakują wszyscy ten sam cel co ja. Nam jeszcze chyba coś zostało, raczej nie. Coś z nich wypadło, też nie. Dobra. No to lecimy dalej. Tutaj jakiś balkonik. Mogę to przeszukać sobie. Znowu jakieś ulepszenie? Chyba tak. Dobra, nic tutaj już więcej nie ma. To lecimy dalej po schodach do góry. Już chyba niedaleko ten wyłom. No właśnie.
Guess we found the soldiers.
That cannot be all of them.
So the others could be holed up ahead.
Our priority must be the breach. Unless we seal it soon, no one is safe.
I'm leaving that to the man with the glowing hand.
No już jesteśmy przy, praktycznie na miejscu tego dużego wyłomu, ale tutaj widzę kolejny, mniejszy jest. Atakujcie jego. A tam jacyś żołnierze jeszcze walczą. No proszę. Pomóżmy im w takim razie. Piorunami. Dupę im zgrzejemy. Mogę to zamknąć, czy jeszcze nie?
Lady Cassandra!
Lieutenant, you're alive!
Just barely.
No, mogę zamknąć, coś robię, ale... Czy się uda? Chyba nie, jeszcze nie. Jeszcze jakieś dwa mośki wyszły. Dobra, teraz mogę chyba zamknąć. Powinno się udać. No, pierdzielnij, jeb.
Sealed, as before. You are becoming quite proficient at this.
Let's hope it works on the big one.
Thank the Maker you finally arrived, Lady Cassandra. I don't think we could have held out much longer.
Thank our prisoner, Lieutenant. He insisted we come this way.
The prisoner? Then you...
Hmm, dzień jak co dzień, <laughs> nowy jebcy.
It was worth saving you, if we could.
Then you have my sincere gratitude.
The way into the valley behind us is clear for the moment. Go while you still can.
At once. Quickly, let's move!
The path ahead appears to be clear of demons as well.
Let's hurry before that changes.
Okej, czyli tutaj uratowaliśmy kilka osób.
Down the ladder. That's the way to the temple.
No i zmierzamy ku tej wielkiej, kurde, szczelinie. Dobra, drabinę mogę użyć. No, złaź. O, dobrze, że jak na dół fajnie szybciej schodzą. Mogę tego użyć? Już bałem się, że spadnę, <laughs> ale nic się nie stało.
So, holes in the Fade don't just accidentally happen, right?
If enough magic is brought to bear, it is possible.
But there are easier ways to make things explode.
That is true.
We will consider how this happened once the immediate danger is past.
Okej, jesteśmy już chyba na miejscu. Ta szczelina jest ogromna. <laughs>
The Temple of Sacred Ashes.
What's left of it?
That is where you walked out of the Fade, and our soldiers found you. They say a woman was in the rift behind you. No one knows who she was.
No, coś tutaj leży. No, spalone zwłoki tam były. Widać było hełm. Hełm templariusza. Zobaczmy, zbroja. Dobra, założyłem. Hełmy mam ukryte, więc tutaj... Bo większość hełmów do dupy wygląda, więc wolałem to po prostu ukryć. Zobaczmy, co teraz się stanie. Jakaś cutscenka się włączyła. No i oto jest szczelina.
The breach is a long way up.
You're here. Thank the Maker.
Leliana, have your men take up positions around the temple. This is your chance to end this. Are you ready?
Postaram się.
I'll try, but I don't know if I can reach that, much less close it.
No. This rift was the first, and it is the key. Seal it, and perhaps we seal the breach.
Then let's find a way down. And be careful.
Dobra, którędy teraz ja mam tutaj iść tylko?
Prawdopodobnie tędy, bo jedyna to jest droga.
Now is the hour of our victory. Bring forth the sacrifice.
Co to w ogóle za głos?
What are we hearing?
At a guess, the person who created the breach.
You know this stuff is red lyrium, Seeker.
I see it, Varric.
But what's it doing here?
Magic could have drawn on lyrium beneath the temple, corrupted it.
<sighs> It's evil. Whatever you do, don't touch it.
Keep the sacrifice still.
No i dotarliśmy do tej szczeliny, ale coś tutaj... Głosy jakieś gadają.
What's going on here?
That was your voice. Most Holy called out to you, but...
Mój głos w szczelinie.
What's going on here?
We have an intruder. Kill him now.
Kto to w ogóle jest? Czy wiem, tam wspomnieli.
You were there! Who attacked? And the Divine, is she... Was this vision true? What are we seeing?
I don't remember.
Echoes of what happened here. The Fade bleeds into this place. This rift is not sealed, but it is closed, albeit temporarily. I believe that with the mark, the rift can be opened, and then sealed properly and safely. However, opening the rift will likely attract attention from the other side.
That means demons! Stand ready!
No to był głos tego, co stworzył szczelinę, ale kto to jest i dlaczego, to nie wiadomo. Okej. Czyli szykuje się walka. Dobra, najpierw trzeba otworzyć szczelinę. I od razu demony. Wow, jeszcze jakiegoś koksa to dało.
Now!
Dobra, atakujmy.
Czy coś mu w ogóle to robi? No coś tam dostaje, ale
We must strip its defenses. Wear it down.
nie za dużo. Demon Dumy. No, na razie nie pozostaje nic innego, jak atakować ze zwykłych, bo innych czarów brakuje mi magii. Dobra, ten fajny atak jest, podpala jeszcze, patrzcie.
Quickly! Disrupt the rift!
Co ja mam teraz coś tutaj robić z tą szczeliną? Chyba tak. Myślę, że po prostu atakować go mamy.
The demon is vulnerable!
A, i teraz tarcza z niego zeszła.
Now!
Dobra, kumam, kumam. Dobra. Coś tam obrywa, widać. Ale widać, że się podpala, więc może bardziej będę z, z ognistych ataków walić. Mam ten jeden ognisty atak. I ten nowy, co podpala. Więc jego będziemy siepać sobie.
More coming through the rift!
No, jakieś kolejne demony. Wow, fucking shit. Kurde, ja chcę no, tych atakować. Dobra, atakujcie wszyscy tego najpierw. Bo mnie tutaj siepa.
Make it!
Okej. Kurde, many troszkę mi tu brakuje. Nie chcą się ataki używać, bo za mało many. A, dobra, on już ma ten, tą swoją dziwną tarczę. To znowu szczeliny trzeba. Wow. Użyj potka, kurde, zapomniałem tego e, użyć. Ja tego jednak nie zamknąłem, kurde. Zamykaj tą szczelinę szybciej. Kurde, no przerwał mnie tu łatak. Muszę na bok bardziej zejść i kurde teraz chyba. Jak mnie zaatakuje, to się przerywa. Dobra. Atakujcie demona. Jeb, ognista kula. Pal się. Już ma ponad połowę życia. Powinno się dać radę. Dobra. Tylko żeby znowu, kurde, tej tarczy swojej śmiesznej nie dostał. Podpal się jeszcze, dobra. Podpalił się. Wow. Atakujcie tych mośków. Help me.
Dobra, już te pomniejsze patafiany padły. Ja się zajmę teraz szczeliną. Dobra, użył potka. To dobrze. No bo Warik mi tutaj prawie padł. O, demon dumy zaraz powinien zdychnąć. Co jest niewrażliwość? Jaka niewrażliwość? Ja ci dam zaraz niewrażliwość. Kurde, nie mam many znowu. Napadaj.
Now! Seal the...
No, wiem, wiem.
Do it!
Zamykać portal. I co, czyżbym się udało? A raczej powinno się udać. Tylko ja bym chciał jeszcze zebrać jakieś ewentualne łupy, jak jakieś były z tego demona. No i widać teraz wyłom znika. Z jakiejś wioski było pokazane. Ok, i kolejny loading. Dobra, gdzieś się obudziliśmy w jakiejś chacie.
Oh, I didn't know you were awake, I swear.
Co ona się tak boi? <laughs>
Don't worry about it. I only...
I beg your forgiveness and your blessing. I am but a humble servant. You are back in Haven, my lord. They say you saved us. The breach stopped growing, just like the mark on your hand.
No to chyba dobry znak.
It's all anyone has talked about for the last three days.
So you're saying they're happy with me?
I'm only saying what I heard. I didn't mean anything by it. I'm certain Lady Cassandra would want to know you've wakened. She said, at once.
And where is she?
In the Chantry, with the Lord Chancellor, at once, she said.
Ona się tak cyka. Mała elfka.
Okej, co my tutaj mamy? Przeszukaj to, co opuściła. Co my tu mamy? Jakiś lotos i elfi korzeń. Dobra, bierzemy wszystko. Przeczytaj. Hmm. Mi się nigdy nie chce czytać jakichś tych listków. Więc dobra, w kodeksie jest wpis, jest, więc jest gitara. Czy jest tu jakaś skrzynia może? Czy ja to mogę otworzyć? Nie mogę, dobra. To czyli nie zostaje nic innego jak wyjście chyba na zewnątrz. Co my tu mamy? Okej. Jakieś zbiorowisko.
That's him. That's the Herald of Andraste.
Tu jest bodajże kupiec. Ale dobra, na razie idziemy tam, gdzie nam misja główna każe. No to zdecydowałem, że będę grać tego Dragon Age'a tak, że jeżeli będzie jakiś po drodze quest poboczny, to będziemy nieco nawet zbaczać z kursu.
That's him. He stopped the breach from getting any bigger.
Jakoś głównie tylko i wyłącznie fabułą się zajmować nie będziemy. Ja jestem tego świadom, że to bardzo dużo odcinków może zająć, ale od tego właśnie jest, żeby zbierać expa, te zadania poboczne. Czemu ja nie mogę tego otworzyć? No kurde mol. Tutaj mamy jakieś za to wór. Chociaż jakoś tylko i wyłącznie się spinać na mm, jakąś daną misję poboczną to nie będę, jeżeli po prostu będzie dużo latania albo czegoś, co wymaga
Chancellor Roderick says a
gdzieś daleko w ciul pójść dalej, co jeszcze fabuła mi tam nie pociągnęła. Do tego nie będziemy robić oczywiście, ale jak się zdarzy jakaś misja, to będę ją zbierać i w razie wykonania oddawać. Elfi korzeń, to chyba z tego jakieś miksturki się robi, o ile się nie mylę. Przeczytajmy. Zamknijmy. <laughs> Okej. Gdzie my mamy tu iść? Tutaj jeszcze coś do przeszukania mamy.
Have you completely mad?
Tam ktoś coś gada w tle.
Taken to Val Royeaux immediately, to be tried by whomever becomes divine.
I do not believe he is guilty.
Chain him! I want him prepared for travel to the capital for trial.
Disregard that and leave us.
Czyli Cassandra nas broni.
You walk a dangerous line, Seeker.
The breach is stable, but it is still a threat. I will not ignore it.
Hmm.
So I'm still a suspect, even after what we just did.
You absolutely are.
Ale fiut.
No, he is not.
Someone was behind the explosion at the Conclave. Someone Most Holy did not expect. Perhaps they died with the others, or have allies who yet live.
I am a suspect?
You, and many others.
But not the prisoner.
I heard the voices in the temple. The Divine called to him for help.
So his survival, that thing on his hand, all a coincidence.
Providence. The Maker sent him to us in our darkest hour.
Hmm, hmm, hmm. Dobra, wybierzmy to, skoro ja nie jestem jakoś mega za religią, ale prawdopodobnie Kassandrze to się spodoba, a ona jest w naszej drużynie, więc lepiej, żeby miała dobre nastawienie dla, do nas.
Though all before me is shadow, yet shall the Maker be my guide.
No właśnie, Kassandra pobiera. Popiera.
We lost everything then. Out of nowhere, you came.
The breach remains, and your mark is still our only hope of closing it.
This is not for you to decide.
You know what this is, Chancellor. A writ from the Divine, granting us the authority to act. As of this moment, I declare the Inquisition reborn. We will close the breach, we will find those responsible, and we will restore order with or without your approval.
No właśnie, więc spadaj, czopie. Będziesz tutaj, kurde, siać farmazony.
This is the Divine's directive. Rebuild the Inquisition of old. Find those who will stand against the chaos. We aren't ready. We have no leader, no numbers. And now, no Chantry support.
But we have no choice. We must act now, with you at our side.
Hmm. Chcę pomóc!
If you're truly trying to restore order,
That is the plan.
Help us fix this before it's too late.
No, może będzie można się z nią wydybać. <laughs> W przyszłości. Zobaczymy. Okej. Znowu ekran loadingu. O, te, tym razem nie aż tak długo.
No i chyba tak kończy się prolog, no właśnie. Taka nazwa gry zwiastuje tylko właśnie skończenie prologu. I co teraz? Mam jakąś misję główną? Mam tu coś zaznaczone. Więc idziemy, skoro mamy po drodze, to idziemy do... Znaczy w sumie teraz to już nie pójdziemy, bo już trzydziesta <laughs> minuta się zbliża. Tutaj byśmy zakończyli ten odcinek, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia i na razie.